Drapieżniki wojny. B dwadzieścia cztery Liberator.
The idea for the Consolidated B twenty-four Liberator came in the late nineteen thirties when the Army Air Corps realized the need for a long-range heavy bomber that would not only be a counterpart to the older B seventeen, but would surpass it in performance.
Projekt bombowca Consolidated B dwadzieścia cztery Liberator powstał pod koniec lat trzydziestych. Korpus Powietrzny Armii Stanów Zjednoczonych rozpisał przetarg na następcę starzejącej się latającej fortecy B siedemnaście.
Flying faster with wider range and with more bombs to deliver to the target, many thought that the designers of the B twenty-four had succeeded in their quest to make a better bomber.
B dwadzieścia cztery osiągał większą prędkość, miał większy zasięg i ładowność. Wielu uznało go za konstrukcję, która pobiła B siedemnaście.
And on August first, nineteen forty-three, in one of the most important Allied air attacks of the war, the B twenty-four would get the chance to prove itself in the most difficult of conditions.
Pierwszego sierpnia czterdziestego trzeciego roku alianci dokonali jednego z najważniejszych nalotów w całej wojnie. Liberatory przeszły chrzest bojowy w trudnych warunkach.
one hundred seventy-six Consolidated B twenty-four Liberators carrying over a thousand American aviators were to strike the oil refineries around Ploesti.
sto siedemdziesiąt sześć bombowców B dwadzieścia cztery z ponad tysiącem amerykańskich lotników na pokładzie poleciało zniszczyć rafinerię i pola w rumuńskim Ploeszti.
It was an extremely tough target.
To był niezwykle trudny cel.
Uh, there was a high concentration of anti-aircraft, and uh, both eighty-eight and one oh five millimeters.
Zgromadzono tam artylerię przeciwlotniczą kalibru osiemdziesiąt osiem milimetrów i sto pięć milimetrów.
Uh, they had a large concentration of, uh, of German aircraft, and I think they also had uh, Romanian Air Force aircraft also.
W pobliżu stacjonowały niemieckie myśliwce. Chyba były tam też rumuńskie. Na szkoleniu usłyszeliśmy wiele groźnych informacji.
Well, yeah, we heard a lot about it during training, and uh, we were expecting to fly Ploesti <laughs> when we got there.
These targets supplied Hitler's war machine with almost sixty percent of its oil products.
Kompleksy zaspokajały sześćdziesiąt procent zapotrzebowania na paliwo machiny wojennej trzeciej Rzeszy.
If Ploesti could be destroyed, the German army could be stopped in its tracks and the Luftwaffe's fighters starved for fuel.
Zniszczenie ich unieruchomiłoby niemiecką armię i uziemiło samoloty Luftwaffe.
To General Louis Brereton, Commander-in-Chief of the Middle East Air Forces and the man who ordered the attack, fifty percent losses would be a small price to pay if such success could be gained.
Rozkaz nalotu wydał generał Louis Brereton, dowódca lotnictwa na Bliskim Wschodzie. Według niego utrata pięćdziesiąt procent samolotów to niska cena za zniszczenie ważnego celu.
Brereton insisted that the bombers go in on the deck and bomb from two hundred fifty feet.
Brereton rozkazał, by samoloty leciały tuż nad ziemią i zbombardowały cel z wysokości osiemdziesięciu metrów.
The group commanders, as well as the commander of the ninth Air Force, protested the order in writing.
Dowódcy eskadr i głównodowodzący dziewiątą Armią Lotniczą pisemnie sprzeciwili się rozkazowi.
Brereton refused to relent. The mission, he felt, was too important.
Brereton był nieugięty. Dla niego od życia lotników ważniejsze było zniszczenie Ploeszti.
Ploesti had to be destroyed. For two thousand four hundred miles, the bombers hugged the earth en route to target.
Samoloty miały przelecieć cztery tysiące kilometrów na niewielkiej wysokości.
Each group had one of the refineries as their targets.
Każda grupa miała zniszczyć jeden kompleks rafinerii.
Uh, They were to stay at low level all the way across the Mediterranean, uh, stay out of radar contact, then cross over Yugoslavia uh, into Romania.
Miały lecieć na małej wysokości. Trasa wiodła przez Morze Śródziemne, by ominąć niemieckie radary. Bombowce miały lecieć przez Jugosławię do Rumunii.
The mission began to unravel as soon as the Liberators took off from their Benghazi area airfields.
Niedługo po starcie bombowców z lotnisk w Bengazi Niemcy wiedzieli już o nalocie.
Nearby, watching the American planes get aloft and head out northward were three German spies.
Trzech szpiegów Hitlera obserwowało formację samolotów.
They would not be caught until April of nineteen forty-four.
Agentów wykryto dopiero w kwietniu czterdziestego czwartego roku.
So on this day, their fervent warnings to German headquarters on Crete would doom hundreds of American airmen.
Pośpiesznie nadane meldunki zaalarmowały niemieckie dowództwo na Krecie i przyczyniły się do śmierci setek amerykańskich lotników.
The mission had been compromised. The Germans knew the Liberators were coming, and they'd be waiting.
Niemcy wiedzieli, że zbliża się nalot i przygotowali się do obrony.
Over the Mediterranean Sea, things got worse.
Podczas przelotu nad Morzem Śródziemnym sprawy przyjęły jeszcze gorszy obrót.
In the lead group, the three hundred seventy-sixth, a B twenty-four flown by Captain Glenn Flavel suddenly pitched up and out of formation.
Na czele formacji leciała trzysta siedemdziesiąta szósta Grupa Liberatorów i maszyna kapitana Glena Flavela, Wingo Wango.
Wingo Wango, the name of the B twenty-four, stalled, then fell into the sea with a tremendous explosion.
Samolot ten wypadł z szyku, stracił ciąg, runął do morza i eksplodował.
Flavel's wingman disobeyed standing orders and turned back to the crash site, hoping to drop a rubber life raft to any survivors.
Skrzydłowy kapitana złamał regulamin i poleciał na miejsce katastrofy, by zrzucić gumową szalupę rozbitkom.
They found none, and when the B twenty-four swung back round on course, the three seventy-sixth was too far ahead to catch.
Nie miał komu jej zrzucić. Co gorsza, ten liberator nie mógł już dogonić trzysta siedemdziesiątej szóstej grupy i zawrócił do Afryki.
Reluctantly, they turned for Africa, carrying with them the deputy lead navigator for the entire mission.
Na jego pokładzie był drugi nawigator całej formacji.
That would not have been a critical error had not the mission's lead navigator gone down with Flavel's Wingo Wango.
Zdarzenie to nie miałoby znaczenia, gdyby główny nawigator formacji nie rozbił się w Wingo Wango.
As it was, the two most experienced navigators who had been specially trained for this complicated attack were now out of the equation.
Nalot stracił dwóch najlepszych nawigatorów, którzy wiele czasu poświęcili przygotowaniom do tej misji.